Okej, i hop, i hop, tak jest. I Kacper, równo, równo napędzamy, równo napędzamy, Kacper. Kurwa, no weźcie tą muchę zabijcie, bo mnie zaraz szlak trafi. Nie wiem, czy się spociłem, czy jak.
To dla ciebie wszystko widziałaś?
Tak jest, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Żebyś mi to zapisał za słuchę. Za cholerę.
Dobrze, dobrze.
Panowie, przygotujcie się.
Spokojnie, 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 Kacper. Równo, równo, równo. Dłuższe zmiany, dłuższe zmiany, Kacper.
No. Ciekawe ten
Jak chcesz, to do nawrotu, jak chcesz, to do nawrotu. I panowie, na nawrocie bardzo czujnie, nie? Bardzo czujnie. Pamiętamy o hamulcach. No, zróbcie nawrót, czas nawrotu.
18, 24. Nawrotu, za wcześnie. Ile? Dzięki.
Na nawrocie ile było?
18:33 mam.
Kurwa, czuję gumę, nie? Ale co tak śmierdzi?
No.
Który chyba przyjarał, bo było słychać.
Tak?
No. Nie no, jadą, jadą. Coś bije. Czy nie?
Nie, nie czuję. I równo, równo, panowie, równo. Bardzo ładnie jedziemy. Na razie mamy pierwszy czas. Ale bez podniety, jedziemy swoje. Moją gumę można porzucić, wiecie? Bo ja przetarłem.
Bo
No, a.
Bo ja przetarłem. Bo oni mega spokojnie weszli. Kuba, szybciej, szybciej, Kuba, ze zmiany. Szybciej ze zmiany, Kubuś.
Ja normalnie nie poznaję trenera.
Ja zawsze im tak mówię.
Musisz podłechtać, tak?
A jak im nie idzie, to w ogóle trzeba ich, kurwa, głaskać. Tak? Tak.
Nie klawisz.
Tak. No.
Dobra, Kalisz teraz widzę. Dobrze. No widzę. Dobrze, dobrze, wszystko wiem. Dzięki. No już minąłem go, także już na razie jeszcze, na następnym nawrocie, dobra. <laughs> No hej. 40 sekund. I panowie równo, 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 równo jedziemy. Troszeczkę za blisko prawej, chłopaki. Troszeczkę za blisko prawej. Staramy się trochę zjechać do lewej, do środka, do środka, do środka pasa. Do środka pasa pomalutku. Pomalutku do środka pasa. Tak jest. Za chwilę będziemy mieli w lewo łuk. Troszeczkę bliżej do lewej, chłopaki. Jeszcze trochę bliżej do lewej.
O!
Ale delikatnie, delikatnie to robimy. I zmiana w prawo, i zmiana w prawo. Szybciej ze zmiany, Dawid, szybciej ze zmiany.
Bliżej.
Zmiana, zmiana. I bliżej lewej, Kacper, troszeczkę bliżej lewej zjeżdżamy. Bliżej lewej, zobaczcie, mamy łuk w lewo. Panowie. Bliżej lewej, tak pomału zjeżdżaj, tak, żeby ostatni jechał przy tej przerywanej linii. 18:26, 19:05 ma druga Antoron.
19.
Tak jest, równiutko, równiutko, tak jest, bardzo ładnie, Kacper, bardzo ładnie. Wojtas, bo zwalniamy, Wojtek, bo zwalniamy, przysypiasz, przysypiasz ze zmiany. Ale teraz nie zrywaj, teraz nie zrywaj, bo to jest najgorsze. Masz równo wyjść ze zmiany, nie przysnąć.
Z burgerem idą równo praktycznie. Nogami.
Tak jest, i zmiana. Dawid nie śpi, Dawid nie śpi. Szybciutko ze zmiany, szybciutko ze zmiany, Wojtas. I do wiaduktu, Dawid do wiaduktu zmiana. Do wiaduktu, do wiaduktu.
Pista jedzie zajebiście. W ogóle nie. Ale
No, zobaczcie, Brygiera jak jedzie.
Dobry jedziemy.
I zmiana, bardzo ładnie, i bardzo ładnie zmiana. I Kubuś, tempo równiutko, krótko. Dawid, Dawid, szybko zmiana, szybko zmiana, Dawid.
Blisko.
Uciekaj, uciekaj, szybko ze zmiany uciekaj. I zmiana, Kuba, i zmiana, i zmiana, Kuba. Ty musisz minimum 40 km przejechać z nami. Szybciej ze zmiany, Kuba, szybciej ze zmiany. Tak, popij, popij.
Myślę, że Dawid jest dzisiaj, znaczy no nie, tak mi się wydawało, że
Dawid?
O, Dawid tylko na wspólnie jeździ sobie, a tak to jest kurwa nie do zajebania koniec.
Zaraz będzie czas.
Tak jest, tak jest, tak jest. Długie zmiany, długie zmiany, długie zmiany.
No dobra. Wszystko mniej mam, no 1, 2 na godzinę.
24:40.
Piątki jak idziemy. 6,07, no tak mamy jeździć. Aż to zawsze na piątkę, nie?
Dobra.
Wiemy, ktoś kończy.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, Wojtek, bardzo ładnie. I zmiana, i zmiana. Szybciutko ze zmiany, szybko ze zmiany, tak jest. Szybciutko ze zmiany.
Popija. Pięknie.
I zmiana, bardzo ładnie, i zmiana. I krótko, mocno, krótko, mocno. Szybko, szybko, bliżej, bliżej i szybciej, szybciej schodź, szybciej schodź, Dawid. Bardzo ładnie, Kuba, bardzo ładnie. I zmiana, Kuba, i zmiana.
On jest crazy, ma.
Tylko tą kierownicą się tak ładnie robi, zobaczycie. Ta kierownica tam pięknie się uczyła. Jak ja się przyjechałem, to sztywno bardzo, ale pięknie się.
21.
I zmiana, i zmiana, Kacper, zmiana.
I szybciutko, hop, hop. I szybciutko, tak, tak, tak. Popi, popi.
To nie pije. Patrz.
Spokojnie, równo, równo, Wojtek, równo, nie podniecaj się, równiutko, równiutko. Tak jest, tak jest, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tym tempem jedziemy, to jest nasze tempo, panowie. Bardzo ładnie, Dawid, bardzo ładnie, bardzo ładnie. I zmiana, i zmiana. Zmiana, Dawid. I krótko, a mocno, krótko, a mocno, Kuba. Bardzo ładnie. Pięknie, okej, i hop, i zmiana, i zmiana.
Po cieniu widać.
Panowie, pamiętajcie, żeby mieć miejsce na zmianę, tak? Pamiętajcie, żeby było miejsce na zmianę, bo tam jest bałagan za tą białą linią. I tak, i hop, bardzo ładnie, Kacper. Dzisiaj masz dzień chyba.
To będzie chciał pogadać.
Co?
Tego sprowokujesz, jeszcze będzie chciał sobie pogadać.
Kilka na lat, tak? Przyjechałem ostatnio.
No.
Się na sześciu amortyzatorach.
Całe szczęście.
Zeszło mu do pewnego momentu i już później nie.
Nie chciało. Tak.
Szczęście. A Wojtkowi 2 cm ponad siedzenia opuściło.
Przed metą?
Wcześniej, przed startem na bank, na treningach.
Się.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, Wojtek. I zmiana, i zmiana. Panowie, bliżej środeczka, bliżej środeczka, zobaczcie, jaki tam jest syf z prawej. A mamy potem łuk w lewo, także bliżej środka.
Patrz, co się dzieje.
Trzy drużyny.
Nie, nie.
Tak jest i trzymamy tempo, trzymamy tempo, bardzo ładnie.
Przygotujcie się.
I mocno krótko, mocno krótko, Kuba. Przytrzymaj tempo, tylko przytrzymaj tempo. Dawid, szybciej ze zmiany.
3, 30, 31 i teraz bardzo dobrze. 6. Krótko.
I zmiana, tak jest, bardzo ładnie. I tak musimy jechać, tak musimy jechać, panowie. Szybciej ze zmiany, Kuba, szybciej ze zmiany, Kuba.